No i dobrze, niech się przyzwyczaja do wody.
Niech się jeszcze wytarza. To pomożemy mu.
No, trzymaj, nagrywaj, ja mu zdejmę kantar, żeby sobie nogą nie zahaczył.
Chcecie wyczyścić?
Nie. No, tak, dobry koń.
A, z kadru mi wychodzisz.
Nie tarzaj się. A jak ja potem dojdę gdziekolwiek na bosaka?
Chodź. Chodź, szuan. Chodź, koniu. Chodź.
To jest dobry pomysł nająć kalosze, żeby tędy tutaj na bosaka połazić?
Wytrzysz sobie później, tyle ręczników jest.
No tak, tak.
Dobra, i tak mam pomoczone buty z skarpety.
Ale jaja. No bada głębokość chyba. Ojej, wejdź mi na basen. Oj. Jak